Jeśli w dzieciństwie słyszałeś non-stop, że musisz być grzeczny, idealny, perfekcyjny, cały czas dostosowywać się do wymagań swoich rodziców, żeby zasłużyć na spokój, ich miłość. Jeśli słyszałeś często, że dramatyzujesz, że przesadzasz, nie płacz, nie denerwuj się, albo masz się po prostu nie odzywać, bo dzieci i ryby głosu nie mają, to bardzo możliwe, że dorastałeś pod jednym dachem z narcystycznym rodzicem. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, po czym poznać, jak taki rodzic narcystyczny wpływa na psychikę dziecka i jak to może się potem przełożyć na dorosłość. I żeby była jasność, nie jest to film o oskarżaniu rodziców, czy diagnozowaniu, czy zachęcaniu innym do tego, żeby teraz diagnozowali swoich rodziców, czy byli narcyzami. To film o lepszym zrozumieniu siebie, żeby ściągnąć pewne być może poczucie winy, czy poczucie gorszości, które mamy na sobie, przez brak takiej wiedzy na temat tego, jak pewne zachowania, nie wiem, przemocowe, toksyczne, narcystyczne, jak zwał, tak zwał, mogły wpłynąć destrukcyjnie na nas jako na dzieci i nie zaspokojenie naszych podstawowych potrzeb emocjonalnych jako dzieci, a potem na nas w dorosłości. To jest o tym. Zacznijmy od wytłumaczenia, kim jest narcystyczny rodzic. I oczywiście może to spełniać kryteria narcystyczne każda osoba, która rodzicem też nie jest, ale to, to, to co tak bardzo odróżnia, i na tym się skupimy w tym odcinku, narcystycznego rodzica od kogoś, kto rodzicem nie jest, to to, w jaki sposób się odnosi do swojego dziecka, jak sama nazwa wskazuje. Więc bardzo często taki rodzic narcystyczny nie chodzi na lewo i prawo i nie mówi, jestem najlepszy, podziwiajcie mnie, tylko mówiąc tak kolokwialnie, przerzuca swoje ambicje na swoje dziecko, więc oczekuje od swojego dziecka, że na przykład będzie spełniać jego oczekiwania i swoje potrzeby, które ma niespełnione. Więc buduje swoje poczucie własnej wartości na, na dziecku po prostu. Więc mówiąc tak brzydko, dziecko ma być emocjonalnym narzędziem do zaspokajania niezaspokojonych potrzeb takiego narcystycznego rodzica. Ma podnosić ego tego rodzica, spełniać jego oczekiwania i dawać temu rodzicowi poczucie kontroli nad tym, jak on się czuje. Kosztem oczywiście dziecka. I są takie typowe role, które dziecko przyjmuje w domu takim, yy, mając takiego rodzica. Pierwszą taką typ, typową rolą jest tak zwane złote dziecko, czyli rodzic musi być dumny z osiągnięć swojego dziecka. Chodzi na lewo i prawo po znajomych czy do nieznajomych. W internecie się chwali bardzo często osiągnięciami swojego dziecka, bo mój syn, bo moja córka robi takie rzeczy. Dostaje piątki, szóstki, osiągnięcia naukowe i zachęcanie jest takiego dziecka do tego, żeby osiągało sukcesy, żeby rywalizowało. I nie, taki rodzic nie uczy swojego dziecka czerpania przyjemności, na przykład z rywalizacji, czy, czy nie docenia samego wysiłku, który wkłada w, w, jak, w, w jakieś coś, tylko wzmacnia je tylko wtedy, kiedy on ten sukces osiąga. A kiedy tego sukcesu nie osiąga i nie jest najlepsze, no to albo je kara niezadowoleniem, albo nie nagradza za jego wysiłek, który włożył, na przykład karając ciszą, czy po prostu swoją mową ciała, pokazując niezadowolenie, że, że ten ktoś nie osiągnął sukcesu jakiegoś szóstki, piątki i tak dalej, lub się już nie chwali wśród znajomych, jak nie jest najlepszy, więc też kara takie dziecko w postaci niechwalenia się tylko najlepszymi rzeczami. Więc realizuje ambicje swoje niespokojone, niezrealizowane za pomocą dziecka. Drugą z taką rol, ról, które dziecko przyjmuje, to rola kozła ofiarnego, gdzie dziecko jest winne za wszystko, co spotyka takiego rodzica, więc na przykład może to być matka, która mówi: przez ciebie nie poszłam, nie wiem, na studia, nie, nie rozwinąłem biznesu, kariery, bo musiałam z tobą siedzieć na macierzyńskim, Wzbudzanie poczucia winy. Czasem jest to robione w bardzo subtelny sposób, gdzie matka jest po prostu niezadowolona i nieszczęśliwa z powodu tego, że ma dziecko i, i, i na przykład jest chłodna dla takiego dziecka, bo wini je za to, że nie zrealizowała się w życiu. Albo w sposób otwarty po prostu mówi, to twoja wina, że nie poszliśmy tam gdzieś, zrobiliśmy coś, bo na przykład za, za późno się ubrałeś, nie, nie zrobiłeś to tak, jak ja chcę, więc za wszystko jest winne dziecko. Trzecia rola, która może, oczywiście te role mogą się przeplatać, żeby jasność, to jest niewidzialne dziecko, które nie ma prawa do swoich emocji. I to przybiera różne scenariusze. Pierwszy scenariusz to jest taki, gdzie dziecko nie ma prawa do wyrażenia żadnych emocji. I to jest na przykład może być widoczne w takiej rodzinie stereotypowo, typowo zamożnej, albo rodzinie jakichś naukowców czy osób wysoce wykształconych. I sobie wyobrażam taką sytuację, że siedzą ludzie przy stole, nie można rozmawiać, nie można się śmiać, tylko trzeba jeść, jak Pan Bóg przykazał, od linijki jeszcze elegancko ubranym, więc nie ma akceptacji na, na radość, na smutek, na złość, nie można się zbyt głośno śmiać, nie można zbyt głośno płakać, albo właściwie lepiej to być takim stoickim, wypłaszczonym i takie wartości są w tej rodzinie przekazywane, więc dziecko jest frustrowane, nie ma prawa do wyrażenia swoich potrzeb i emocjonalnych i uczuć, więc jest uczone od małego bycia robokopem. Albo z kolei taki inny scenariusz, chyba częstszy, gdzie nie ma prawa do wyrażania się tylko konkretnych emocji, więc na przykład nie można się tylko złościć albo tylko smucić, no ale cieszyć się już można, no nie? Bo na przykład nie złość się, albo nie płacz, bo to nie wypada, co inni ludzie pomyślą, no bo oczywiście, że jest ważniejsze to, co inni pomyślą, niż to, jak się to dziecko czuje. I ostatnią z taką rolą, którą dziecko może przyjąć w relacji z takim narcystycznym rodzicem, to jest rola opiekuna rodzica. W psychologii nazywamy to mechanizmem parentyfikacji. Polega to na tym, że zostają odwrócone role w takiej rodzinie. Czyli rodzi, rodzicem, rodzic zaczyna być dzieckiem, a dziecko zaczyna być rodzicem. Więc dziecko zaczyna czuć potrzebę opiekowania się takim rodzicem, na przykład, który jest w depresji, w zaburzeniach lękowych, nie radzi sobie, więc rodzic, na przykład taka matka, przerzuca odpowiedzialność na dziecko, żeby się teraz zajmowało dorosłymi sprawami, którymi powinien się zajmować rodzic. Więc rodzic zamiast stanąć na wysokości zadania i, i, i odciążyć to, żeby zadbać o to dziecko mimo trudności, poszukać wsparcia wśród innych dorosłych, to na przykład przerzuca swoje problemy na swoje dziecko, czyniąc takie swoje dziecko swoim przyjacielem, czy zwierz, jest takim osobą od wysłuchiwania ich problemów dorosłych, które nigdy nie powinno wysłuchiwać. I przejmuje taką rolę takiej przyjaciółki czy przyjaciela właśnie swojego rodzica, obarczając to dziecko problemami dorosłych ludzi, gdzie dziecko powinno się skupić na zabawie i rozwoju, a nie na zajmowaniu dorosłymi sprawami. Bardzo często jest to widoczne wśród rodzin alkoholowych, gdzie na przykład mężczyzna jest uzależniony od alkoholu, kobieta jest współuzależniona od alkoholu i matka jest taka bezbronna w depresji, która sobie nie daje rady, nie wie, co z tym zrobić. No i rolę tego opiekuna czy opiekunki przejmuje dziecko, które się zaczyna tą matką zajmować, żeby, które jest w depresji, żeby pomóc się zająć i, i zadbać o tego ojca, który wie, leży, leży wiecznie pijany. Oczywiście nie jest, może to być odwrotnie czy w innym scenariuszu, natomiast taka sytuacja, znam taką sytuację, dlatego akurat się do niej odnoszę, bo wbrew pozorom jest to częsta sytuacja mechanizmu parentyfikacji. I to jest chore, dlatego że dziecko w takim domu przestaje być dzieckiem i jest mu odbierane dzieciństwo takiemu dziecku, więc dziecko nie ma czasu, nie ma możliwości przeżyć swojego dzieciństwa i niektórzy moi pacjenci są wściekli, kiedy odkrywają ten mechanizm, bo, jest im, bo są totalnie obarczeni z, z przeżywania swojego dzieciństwa, gdzie dziecko po prostu się bawi z dzieckiem i tacy ludzie często nie wiedzą nawet, jak odpoczywać czy się bawić, bo, bo nikt ich tego nie nauczył, bo od początku musieli już się zajmować dorosłymi sprawami. Dziecko zaczyna być funkcją, emocjonalnym narzędziem. dziesięć sygnałów, że mogłeś mieć narcystycznego rodzica, to jest taki kolejny temat, tylko bardzo proszę Cię do tego, żebyś nie traktował to jako prawdy objawionej i do tego, żebyś teraz wytaczał ciężkie armaty przeciwko swoim rodzicom i ty jesteś narcystycznym rodzicem, czy do oceniania innych rodziców, jakimi oni są rodzicami. Ten film, jak i każdy inny film zresztą, służy nie ocenie i atakowi, tylko lepszemu zrozumieniu siebie w kontekście na przykład relacji teraz ze swoimi rodzicami, po to, żebyś na przykład coś ci zaświeciło w lampce, więc jeśli przy którychś z tych sygnałach poczujesz jakiś ścisk w brzuchu, czy w żołądku, czy w klatce, to może być znak, że, że miałeś takiego rodzica, czy doświadczałeś takich zachowań ze strony rodzica, które nazywamy narcystycznymi, czy toksycznymi, jakimiś innymi. I możesz tą wiedzę wykorzystać do lepszego przyglądania się sobie na terapii, po to, żeby sobie pomóc, żeby przestać na przykład się obwiniać o pewne rzeczy, które się być może obwiniasz, żeby zrozumieć, skąd pewne twoje trudności mogą wynikać, żeby wykorzystać to w swojej terapii czy w pracy nad sobą, a nie po to, żeby teraz chodzić na lewo i prawo i etykietować, oceniać innych ludzi jako narcyzów. Taka jest funkcja tych rodzajów filmów, żeby lepiej zrozumieć siebie, twoje trudności, a nie do pozostawania ekspertem od, od, od diagnozowania, bo ja też staram się tego nie robić, mimo że czasem to jest trudne, nie diagnozować ludzi, którzy mi za to nie płacą. Punkt numer pierwszy, sygnał, który pierwszy, który może świadczyć o tym, że ma, miałeś lub masz narcystycznego rodzica. Miłość warunkowa, czyli rodzic daje ci takie poczucie, że cię kocha, akceptuje i, i jest zadowolony z ciebie tylko wtedy, kiedy jesteś taki, jak on chce. Czyli oczywiście, że rodzic może być niezadowolony z twojego zachowania i stawiać ci granice, ale jeśli daje ci takie poczucie, że kocham cię tylko wtedy, czy wyrażam miłość wobec ciebie tylko wtedy, kiedy spełniasz, robisz to, co ja chcę, a jak już nie robisz, to się obrażam i nie możesz liczyć na moją obecność i bliskość, to znaczy, że ci, to jest pierwszy taki poważny sygnał do tego, że masz miłość warunkową, a rodzic powinien dawać dziecku swojemu bezwarunkową miłość i to nie oznacza braku granic, bo wciąż mogę stawiać ci granice jako swojemu dziecku, ale jednocześnie wysyłać ci sygnał, że niezależnie od tego i tak cię kocham, więc możesz na mnie liczyć, więc tak, stawiam ci granice, nie rób tego, nie będziesz tego robił, ale to nie oznacza, że przestaję cię kochać. Taki sygnał wysyła rodzic, który bezwarunkowo miłość daje. Więc na przykład taki rodzic może mówić w przypadku miłości warunkowej, że jak będziesz grzeczny, to będę cię kochać, a jak będziesz niegrzeczny, to cię oddam gdzieś, no nie? Takie głupie żarty, że oddam cię do domu dziecka, czy jakiejś pani, czy policjantowi, masz robić to, co ja chcę, bo cię mama nie będzie kochać. Nie zasługujesz na nic ode mnie, czy na to, żebym cię przytuliła, jeśli nie robisz to, co ja chcę, czy nie zachowujesz się tak, jak ja chcę, nie jesteś grzeczny. Więc jeśli się tak zachowujesz, to nie licz na to, że będę cię kochać i będę cię przytulać. Drugi sygnał, który poważny, który o tym świadczy, to Twoje emocje, czyli dziecięce, dziecka emocje są problemem. Czyli regularne wysyłanie takich komunikatów jak nie płacz, nie złość się, co ty znowu wymyślasz, jak możesz się tak czuć, inne dzieci to i porównywanie do innych dzieci. Przestań dramatyzować, przestań być taki nadwrażliwy, umniejszanie twoim emocjom. I dziecko uczy się wtedy, że, moje, że jego emocje czy jej są niewygodne i niemile widziane. I dziecko to y, odbiera jako znak równa się z tym, ja jestem niewygodny, ze mną jest coś nie tak. I żeby, żeby zasłużyć na akceptację swojego rodzica, uczy się tłumić swoje emocje. I potem w dorosłości podświadomie wchodzi w relacje z innymi osobami w odcięciu emocjonalnym, bo się mu zakodowało podświadomie, że żeby być akceptowanym i kochanym, nie mogę się uwewnętrzniać emocjonalnie, nie mogę za dużo pokazać siebie, bo wtedy zostanę odrzucony czy skrzywdzony. Trzeci sygnał to permanentna krytyka i zawstydzanie, czyli yy, zobacz, jak ty wyglądasz, znowu się pobrudziłeś, jak tak możesz, jak wyjdziesz tak do ludzi, z ciebie to nic nie będzie, porównywanie do innych, inni jakoś to potrafią zrobić, potrafią się nauczyć, a ty jesteś taki nieuk, nie potrafisz się prostych rzeczy nauczyć, inne dzieci w swoim wieku to już umieją to, siam to. Czwarty sygnał, rodzic zawsze ma rację. Nie, zawsze. Nie było rozmowy, nie ma żadnej refleksji, nawet jak nie ma racji. Nawet jak nie ma racji, to ma rację. To jest wyrok, że dziecko zawsze się myli. Piąte, które bezpośrednio związane z poprzednim, brak przeprosin. Rodzic taki nigdy narcystycznie nie przeprasza, nigdy się nie przyznaje do błędu. Albo jak już przeprasza, to przepraszam, ale to twoja wina. Gdybyś nie porzucał zabawek w pokoju, to bym się teraz tak nie zazłościł i cię nie uderzył. Więc to takie sorry, I'm not sorry. Albo używanie takiego rodzaju przeprosin, które nie są przeprosinami, mówiąc przepraszam, że jesteś taki przewrażliwiony. Co to w ogóle za przeprosiny swoją drogą? Albo jeszcze taka kara w pakiecie, gdzie ja mówię, no dobra, jak ci tak bardzo zależy, to przepraszam. Czyli to takie nieszczere, nieautentyczne i dobrze wiemy, że to nie, tam nie ma żadnej skruchy. Jednocześnie taka hipokryzja, nie? Bo wymagamy od naszych dzieci, żeby zawsze brały odpowiedzialność, przepraszały za wszystko, no ale my jako nieomylny rodzic nigdy nie, nie popełniamy błędów, a jak już, no to trzeba jak najszybciej to zamieść pod dywan, no bo nie możemy pokazać dziecku słabości, bo osoba narcystyczna oso- ostatnie, co chce pokazać przed innymi czy przed swoimi dziećmi, to to, że jest słaba, a jak mam przepraszam, no to jestem słaby, nie? Szóste, porównywanie do innych, co już wspominałem. Zawsze jest ktoś lepszy, kuzyn, kolega, inne dziewczynki, ładniejsze, mądrzejsze, które lepiej sobie radzą, a ty sobie robisz i radzisz gorzej. Więc jeśli twój rodzic porównywał cię do innych, twojego rodzeństwa, kuzynów, innych dzieci, pokazując ci jego sukcesy, wskazując twoją nieudolność przy tym, no to porównywał cię do innych, jest poważny sygnał. Bo ty masz się wstydzić, że jesteś sobą taki nieudolny, nie? Że sobie nie radzisz tak dobrze jak inni, bo nie jesteś wystarczająco taki, jaki jesteś. Kolejny sygnał, już siódmy, to kiedy rodzic robił z siebie ofiarę. Poświęciłem się dla ciebie, całe życie swoje poświęciłem dla ciebie, a ty mi się tak odwdzięczasz. Nikt mnie nie docenia, robię tyle tutaj w tym domu, nikt mnie nie, nie docenia. Czyli zachowuje się jak takie dziecko, no nie? W sumie. Dorosły człowiek zachowuje się jak dziecko. I nagle zachodzi mechanizm być może parentyfikacji, gdzie to dziecko zaczyna się czuć odpowiedzialnym za szczęście swojego rodzica dorosłego, bo zaczyna się obwiniać, że mój rodzic jest nieszczęśliwy przeze mnie, bo go nikt nie docenia, albo odkąd się pojawiłem na tym świecie, no to mój, nic tylko jest ten nieszczęśliwy ten rodzic, więc Więc zaczynam się przejmować tym, że przeze mnie jest nieszczęśliwy, więc może zrobię coś jako dziecko, żeby ten rodzic był szczęśliwszy, nie? Tak jakby to była odpowiedzialność tego rodzica, tego dziecka oczywiście, co nie jest, bo to, to co robię teraz, to jest sarkazm. Kolejny, ósmy już sygnał to wciąganie w konflikty dorosłych, czyli zapraszanie dziecka do rozwiązywania konfliktów na przykład między ojcem lub, lub matką. Bardzo często jest to widoczne w przypadku rozwodów, gdzie przepycha się to dziecko, wciągając je konflikty, które nigdy nie powinien mieć do czynienia, manipulowanie tym dzieckiem, mówienie zobacz jaka jest twoja matka albo ojciec, albo jeszcze bardziej takie podchwytliwe, tylko ty mnie rozumiesz, matka mnie nie rozumie albo ojciec mnie nie rozumie, tylko na tobie mogę polegać i tworzy ogromne poczucie odpowiedzialności na tym dziecku, no to skoro na mnie może tylko polegać, to nie mogę mamy zawieść, nie? I to jest taka klasyczna tak zwana triangulacja, gdzie się wpycha dziecko w taką triangulację toksyczną, konflikty rodzinne, które nie, które nie powinno być dziecko odpowiedzialne. Dziewiąte, kontrola plus naruszanie granic, brak prywatności, wchodzenie dziecku do, do pokoju bez pukania, dziecko nie ma prawa się zamknąć w tym pokoju, mieć swoją prywatność, yy, czy, czy jakąś swoją przestrzeń, ingerowanie w przyjaźnie, w ubiór, w hobby swojego dziecka. Dziecko nie ma prawa robić to, co chce, jakie mieć jakiego chce hobby, no bo musi mieć to, co ty chcesz, żeby spełniało twoje ambicje. Nie ma prawa się przyjaźnić z ludźmi, którymi chce, tylko musi mieć takich przyjaciół, jakich ty chcesz. I oczywiście pomijam sytuacje jakieś zagrażające życiu lub zdrowiu temu dziecku, gdzie tych przyjaciele oznaczają jakąś grupę ludzi, którzy biorą narkotyki, czy hobby oznacza, no nie wiem, coś niebezpiecznego, co mu zagraża. Pomijam tę sytuację. Czy pomijam sytuację, w którym dziecko sobie wymyśla, że będzie chodzić teraz w samej bieliźnie do szkoły, tylko biorę pod uwagę normalne sytuacje, gdzie dziecko wyraża poprzez akceptowalny społecznie ubiór, tak jak chce, ale ty tego nie akceptujesz. Trzy takie mechanizmy jak kontrolowanie cię, czy karanie ciszą, zostawianie cię w pokoju, niechęć, czy, czy, czy żebyś teraz sobie przemyślał swoje zachowanie, obrażanie się, teraz nie będziesz ze mną rozmawiać, przemyśl sobie swoje zachowanie, jak dziecko chce z tobą porozmawiać, to, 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 to z tym rodzicem to mu nie daje takiej możliwości, bo cię kara tą ciszą teraz. I żadna to, to troska, paradoksalnie, tylko to jest kontrola i właśnie własność, zawłaszczanie sobie tego dziecka i jego decyzje. Oczywiście pomijając tę sytuację, w której mu zagrażają, czy są nieakceptowalne społecznie. I dziesiąty sygnał, gdzie reputacja jest ważniejsza niż potrzeby tego dziecka, czyli co inni ludzie pomyślą, jest zawsze ważniejsze niż to, czego to dziecko potrzebuje. Więc jeśli inni pomyślą sobie, ojej, co inni pomyślą o mnie, jak zobaczą to dziecko tak ubrane, mimo że ono chce być tak ubrane i jest to akceptowalne społecznie, no to ważniejsze jest to, co inni pomyślą i reputacja tego rodzica, niż to, co, czego to dziecko chce. Co inni ludzie pomyślą, jeśli się dowiedzą, że mój syn czy moja córka, o, może mój syn chodzi na balet, nie? Więc on nie może chodzić na balet, więc musi uprawiać sztuki walki, bo ten balet jest niemęski. Nieważne, co ty czujesz, ważne, co, co inni pomyślą. No i dobra, i najczęstsze y, skutki w dorosłości, które mogą mieć na ciebie, jeśli miałeś takie, z, takiego rodzica. Oczywiście to nie jest zero-jedynkowe, bo różne zaburzenia lub brak zaburzeń może to pójść w zależności od różnych innych czynników, czyli na przykład od drugiego rodzica, który to kompensował lub, lub wzmacniał, i od y, dziadków, ciotków, którzy byli obecni w życiu takiego dziecka, czy szkoły, która mogła to kompensować lub nie, albo od indywidualnych predyspozycji genetycznych, temperamentalnych takiego dziecka, więc w różne rzeczy to lub brak rzeczy mogło to pójść w dorosłości. Natomiast takie po-, najczęstsze skutki, mówię teraz, nie? Pomijając jakieś takie zaburzenia straszne.
Przede wszystkim najczęstsze, co ja obserwuję swoich pacjentów i które z własnego doświadczenia i swoich książek widzę, to nadmierne poczucie winy u takich osób. Bardzo często takie osoby, które miały takie rodzice lub rodziców, nadmiernie się obwiniają o wszystko w dorosłości. Za każdym razem, kiedy maj-, mają postawić komuś granicę, czego nie potrafią często i brakuje im asertywności, czują się winne, jak już to robią i, i biorą nadmierną odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje. Nawet wtedy, kiedy nic złego właściwie nie zrobią. Bardzo często takie osoby są perfekcjonistami, muszą wszystko robić najlepiej, każdy błąd, który popełniają, surowo się karają, nie potrafią odpoczywać. I na wszystko muszą zasłużyć, na urlop, na wszystko, na odpoczynek. Nie można po prostu sobie odpocząć, tylko trzeba zrobić najpierw coś produktywnego i zasłużyć sobie na to, żeby odpocząć, nawet jeśli nasze ciało to woła i potrzebuje. Lęk przed oceną i byciem sobą. Bardzo się boimy, że ktoś nas skrytykuje, nie zaakceptuje takimi, jakimi jesteśmy, więc podejmujemy różnego rodzaju zachowania, które mają nas uchronić przed tym lękiem. Na przykład unikamy sytuacji, w której ktoś może nas ocenić, próbujemy być najlepsi, prezentować się na innych niż w rzeczywistości jesteśmy, przymilamy się, albo nadmiernie to kompensujemy poprzez, nie wiem, bycie w czymś wybitnym. Mamy trudności w stawianiu granic, o tym co powiedziałem, więc unikamy sytuacji konfliktowych. Bardzo często wybieramy relacje, w których jest chłód i dystans, właśnie to, co znamy z domu, czyli powielamy schemat z domu, bo emocje i bliskość jest nam nieznana i wzbudza w nas to poczucie zagrożenia i niebezpieczeństwa, więc paradoksalnie wybieramy w relacji, które są nam znane, mimo że nie są zdrowe, w których jest chłód i dystans właśnie. Bardzo często mamy skłonność do takiego ciągłego analizowania, czy coś złego nie zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić lepiej. Mówimy na to w psychologii mechanizm ruminowania. Bardzo jesteśmy wyczuleni emocjonalnie na różne sygnały z zewnątrz, jesteśmy tacy, tak brzydko mówiąc, przewrażliwieni na różne rzeczy. Skanujemy dookoła otoczenie i wyłapujemy sygnały, gdzie ktoś nas może na przykład krzywo na nas spojrzeć lub o nas coś pomyśleć złego. I mamy skłonność do nadmiernego, katastroficznego um, interpretowania różnych rzeczy, czyli na przykład jak ktoś się skrzywi popatrząc na nas, to mamy większą skłonność, żeby pomyśleć, że ma z nami problem, niż to, żeby na przykład, nie wiem, ma problem ze sobą, coś pomyślał właśnie. Albo w drugą stronę może to pójść, w bunt i agresję, czyli tak sobie radzimy z tym wszystkim, że sami teraz dominujemy i z, z, z przyjmujemy taką rolę agresora. No bo tyle lat trzeba było zaciskać zęby, że teraz ja im wszystkim pokażę i teraz właśnie nie pozwolę sobie wejść na, na, na głowę i wszystko to wykrzyczę i nie pozwolę już tak się traktować. I programowanie ciebie przez narcystycznego rodzica przyczynia się w dorosłości bardzo często do tego, że bardziej skupiasz się na tym, yy, czego inni chcą i jakie inni, co inni czują, jakie mają emocje, niż nad czym, czego ty właściwie potrzebujesz. I te twoje potrzeby właściwie są bardzo często nieznane, już nie mówiąc o tym, że jakkolwiek ważne. Co możesz z tym zrobić? No, poza pójściem na terapię, żeby to przepracować, to tak na teraz, to przede wszystkim nazwij to, czego czujesz i poza świadomością pewnych mechanizmów, bo z samoświadomości wszystko się zaczyna. Nie musisz iść od razu w nienawiść, w obwinianie swoich rodziców, aczkolwiek jeśli takie emocje się w tobie pojawią, złość, to na przykład to też jest naturalne i warto sobie na to pozwolić i zrozumieć, że często złość jest warunkiem potrzebnym i koniecznym do tego, żeby być może kiedyś się pojawiło przebaczenie lub jeśli nie przebaczenie, to chociaż akceptacja i taką ulgę, poczucie.
Więc bardzo często złość jest potrzebna do tego, żeby w ogóle pójść dalej w życiu. Ale złość nie musi oznaczać nienawiści, że teraz będziemy emanować jakąś taką yy, nienawiścią, że będziemy teraz atakować tych rodziców czy tych ludzi. Jakby to nie jest potrzebne, mimo że złość jest często potrzebna. Wystarczy, że zobaczysz mechanizm i pozwolisz sobie czuć wszystko, co się pojawia w trakcie zobaczenia i połączenia pewnych kropek, które być może tu już łączysz na tym filmie. Więc odzyskaj prawo do czucia różnych emocji, które zostały ci zabrane w dzieciństwie. Zrozum, że masz prawo się złościć, masz prawo czuć smutek, masz prawo się cieszyć, nawet głośno. To, do czego być może nie masz prawa, to do krzywdzenia innych ludzi, czy na przykład bicia, krzyczenia na innych, to do tego nie masz prawa, ale do czucia masz prawo. Nie, czuj, nie czyniło cię to złym dzieckiem, jeśli czułeś różne rzeczy. Zostało ci to zabrane być może, ale nigdy ci nie czyniło to złym dzieckiem. Naucz się teraz w zdrowy sposób na swojej terapii lub samemu próbuj wyrażać swoje wszystkie emocje poprzez pisanie, rozmowę z innymi ludźmi o swoich emocjach, poprzez sport, poprzez jakieś inne aktywności, w której możesz poczuć różne rzeczy ze swojego ciała, to wyrzucić, poprzez taniec, poprzez masaż, to wszystko, co sprawia, że możesz wyrzucić z siebie te emocje i zacząć ich doświadczać bardziej świadomie i zdrowego oczywiście. Ucz się granic jak nowego języka, którego się uczysz. Proste rzeczy, takie zdania. Nie chcę o tym rozmawiać, nie chcę tego zrobić, chcę w ten weekend zrobić coś innego, potrzebuję teraz odpocząć, zajmę się tym później, jest to za dużo, potrzebuję zwolnić. Ale też samemu sobie ucz, ucz się stawiać te granice, nie tylko innym ludziom. To moja decyzja, nie będę się tłumaczył z tego, bo nie muszę. I żeby była jasność, stawianie granic nie musi oznaczać od razu chamstwa i arogancji, bo bardzo często osoby, które wychodzą z takich domów, gdzie są zaprogramowane na to, że stawianie granic to jest jakiś rodzaj chamstwa, nie musi być chamskie. Ja nie muszę być chamski, mówiąc, nie chcę tego zrobić. No, no rozumiem, że chcesz, ale ja nie mam ochoty tego robić i nie zrobię tego. Mówię to spokojnie, ale stanowczo. Oczywiście, że jest szansa, że ktoś się może zdenerwować na stawianie granic, szczególnie taki narcystyczny rodzic, no ale po to ćwiczymy i uczymy się nowego języka stawiania granic i też tego nieprzeżywania nadmiernie poczucia winy, żebyś odzyskał jakąś kontrolę nad swoim życiem i, i zaczął żyć w zgodzie też ze swoimi potrzebami i granicami. No jeśli nie masz granic, no to trudno mówić o jakichkolwiek tutaj zaspokajaniu swoich potrzeb w pewnym momencie. A w skrajnych sytuacjach być może warto powiedzieć, jeśli nie przestaniesz mnie obrażać i nie zaczniesz szanować moich granic, no to skończę z tą rozmowę albo tą relację i nie będziemy się spotykać. I czasem zdarzało mi się też coś takiego powiedzieć i to jest jedyne właściwe wyjście, zakończyć taką relację. Nawet jeśli to jest relacja z rodzicem, zakładając, że jesteś już dorosły. Jeśli ten film jest o tobie i chciałbyś się anonimowo lub nieanonimowo podzielić swoją historią, swoimi uczuciami, przemyśleniami w tym temacie, bardzo chętnie przeczytam wszystko, co macie do powiedzenia na tym, na ten temat. I mam nadzieję, że być może komuś otworzą się oczy po zobaczeniu tego odcinka i, i dadzą wam do myślenia, żebyście może poruszyli ten temat na, tera- na terapii, jak się z tym czujecie i, i jak wam się te kropeczki łączą. Natomiast jeśli macie ochotę wyrazić swoje uczucia w komentarzach na dole, anonimowo lub nie, zachęcam do podzielenia się w komentarzu. Jeśli to ma wam pomóc, też chętnie po, po, czytam komentarze. Nie do wszystkich się odnoszę, bo też nie mam czasu, ale do, do czasem się też odniosę i tam wam odpiszę. I to też jest, uważam, za wartościowe, że, że tak się chcecie dzielić. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i co, widzimy się w następnym. Jeśli macie pomysły na kolejne odcinki, piszcie pod spodem. Dzięki, cześć.